Cześć! Dzisiaj wideo, ponieważ słowo pisane powoli odchodzi do lamusa. Ludzie nagrywają wideo, filmy, tworzą nawet teledyski, więc co mi tam? Ja też dzisiaj nagram wideo. Dzisiaj ważny temat. Czy wiecie, że większość początkujących biznesów zaczyna swoje działanie od końca? Jak to możliwe i jak to się dzieje? Może nawet Ty działasz od końca, a nawet o tym nie wiesz. A sprawy dzieją się tak. Masz pomysł, więc wiesz, jak go zrealizować i zaczynasz działać. Idziesz do urzędu, odpalasz stronę internetową, drukujesz wizytówki i działasz. I to przez jakiś czas się kręci, natomiast po jakimś czasie łapiesz się na tym, że masz zdecydowanie za dużo pracy, za mało efektów, klienci nie do końca są tacy, jakich sobie wymarzyłeś, e, produkty zaczynasz sprzedawać w cenach niższych niż na początku zakładałeś i ogólnie w głowie chaos, praca nie idzie do przodu, nie czujesz, że masz moce sprawcze, tracisz mobilizację i nie jest dobrze. Może też być tak, że masz pomysł albo nawet kilka pomysłów i w pierwszym momencie nie decydujesz się, który z nich jest najważniejszy. Zaczynasz realizować dwa, trzy pomysły naraz. Starasz się to wszystko rozplanować, starasz się działać w jednym kierunku, w drugim kierunku, w trzecim kierunku, czyli jeden, drugi, trzeci pomysł po kolei i tak naprawdę dochodzi do tego, że Ty dużo pracujesz, ale praca i robota nie idą do przodu, bo, bo tak się nie da. Na początek trzeba wybrać jeden pomysł i od niego zacząć realizację. Jeżeli e, zacząłeś od realizacji kilku pomysłów, to może się zdarzyć tak, że tak naprawdę nie podjąłeś tej najważniejszej decyzji, który pomysł jest najważniejszy i z którym pomysłem ruszasz w świat. I może też być tak w tej sytuacji, że nawet nie doszedłeś do urzędu, nie zarejestrowałeś działalności gospodarczej i nie odpaliłeś strony, bo nie wiesz, jak to wszystko poukładać. Spotkałam mnóstwo ludzi, którzy prowadzą biznesy albo są na starcie i chcą zacząć działać, ale nie są w stanie tego wszystkiego sobie w głowie poukładać, bo nie zaczynają od początku, tylko zaczynają od końca. Mają pomysł i lecą i działają. A to troszeczkę nie tak. Dzisiaj Wam powiem, że jest na to pomysł. Jest na to pomysł, żeby to wszystko przeprowadzić w dobrym kierunku, żeby działać, żeby mieć satysfakcję, żeby zarabiać pieniądze, żeby przychodzili do nas tacy klienci, o których marzymy i od których chcemy odbierać telefony, gdy dzwonią, a nie, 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 dzisiaj nie, jutro do niego oddzwonię. I żebyśmy sprzedawali nasze produkty i usługi w takich cenach, w jakich zakładaliśmy i po jakimś czasie mogli te ceny podwyższać. Mniej pracować, albo pracować tyle samo nawet, tylko bez wyrzutów sumienia i bez tego okrutnego chaosu w głowie.
To się da zrobić. Do tego potrzebne są trzy kroki. Baza, strategia i plan. Jeśli chwilę mnie obserwujesz, to już wiesz, czym jest baza, czym jest strategia i czym jest plan działania. I wiesz, że to porządkuje kolejno myśli, pomysły i działania. Najpierw je wkłada do odpowiednich szufladek w głowie, a zaraz potem układa to wszystko na papierze w solidny plan działania. Dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają i dotarli do grupy niedawno, powiem tylko, że mam na imię Mana, jestem trenerką, jestem grafikiem i tak naprawdę na co dzień pomagam ludziom, którzy prowadzą biznesy i którzy dopiero te biznesy zakładają, w poukładaniu wszystkich właśnie rzeczy, działań, pomysłów, myśli, nawet w poukładaniu tak naprawdę tych rzeczy, których nie mają i których potrzebują, w odpowiednie miejsca i zaplanowanie wszystkich działań, żeby tak naprawdę ten biznes zaczął się dziać, żeby on nie przytłaczał, nie przygnębiał, ale cieszył nas i e, przynosił, przynosił dochody i przynosił te pieniążki, które później wydamy na życie. A kto słuchał i wie, że dla mnie pieniądze na życie to nie są te pieniądze na rachunki, na ZUS, na podatki, na buty dla dziecka, tylko pieniądze na życie to są te pieniądze, które wydajemy na te rzeczy, które kochamy robić. Więc tak to będzie wyglądać. Słuchajcie, ja teraz chcę Wam powiedzieć po kolei, od czego zacząć, żeby działać po kolei, nie od końca, nie od rejestracji działalności gospodarczej, nie od budowy strony internetowej, ale od tego momentu, kiedy zaczynamy podejmować świadome decyzje. To jest coś naprawdę niesamowitego, że bardzo często boimy się podjąć tej najważniejszej świadomej decyzji. I teraz po kolei zacznę. Ja sobie teraz na ściągawkę zobaczę. Po pierwsze, najważniejsza rzecz i najważniejsza decyzja. Zanim zaczniesz działać i zanim założysz działalność gospodarczą, usiądź i pomyśl, ile pieniędzy potrzebujesz zarobić. Nie ma sensu rzucać etatu, kiedy jesteśmy przez lata na bezpiecznej pensji z etatowej i tak naprawdę nie kontrolujemy swoich wydatków, kosztów, bo tak często bywa, tak? Mamy pensję, wydajemy, jak nam brakuje, to nie wiem, kredyt w rachunku, mąż, ciotka, mama, rodzice. Jakoś się wspieramy i nie mamy świadomości tego przepływu pieniędzy, tych pieniędzy, które są nam naprawdę realnie potrzebne. I tutaj w tej kwestii trzeba sobie zadać dwa pytania. Po pierwsze, ile realnie pieniędzy potrzebujesz? Czyli jakie masz koszty życia, wydatki na jedzenie, na mieszkanie, na kredyt.
I jakie będą Twoje koszty, jeżeli chodzi o prowadzenie działalności gospodarczej. Trzeba pi razy drzwi się dowiedzieć, w jakim zusie będziesz, ile tego zusu będziesz płacić, jaka, jaki będzie pułap podatkowy. Naprawdę. Mamy internet, mamy doradców podatkowych, tutaj nie ma żadnej filozofii. Trzeba się za to wziąć, spiąć pośladki i dowiedzieć się, jakie będziesz miał realne koszty po założeniu działalności gospodarczej, bo to nie będą tylko koszty na jedzenie, na czynsz i na wakacje, tylko dochodzą dodatkowe koszty. Więc pierwsza rzecz, pomyśl, ile pieniędzy potrzebujesz. Bardzo często zaczynamy też od końca, tutaj w tej kwestii, na tym poletku finansowym, bo sobie myślimy, ile byśmy chcieli zarabiać. No bach, no każdy chce dziesięć tysięcy na start zarobić. No po to otwieramy biznesy, żeby zarabiać więcej niż na etacie i żeby się z tym cieszyć i żeby z tego korzystać. Ale naprawdę w realnym życiu dziesięć tysięcy dla chyba stu procent biznesów, które ja znam, nie przyszło w pierwszym miesiącu ani w pierwszym półroczu. Na to trzeba sobie po prostu zapracować. I tą ścieżkę do tych dziesięciu tysięcy y, trzeba sobie wymarzyć tak naprawdę i wypla- i z-, wymarzyć, źle mówię, nie wymarzyć, zaplanować. To trzeba po prostu zaplanować. Więc zacznij od określenia, ile pieniędzy realnie potrzebujesz, a później pomyśl, ile chcesz zarabiać. Czyli zakładamy, że chcesz zarabiać dziesięć tysięcy. Super. Najpierw zaczynasz od momentu, kiedy startujesz z działalnością gospodarczą. Dążysz do tego, żeby zarobić, załóżmy, pięć tysięcy, które jest Ci niezbędne do tego, aby utrzymać się na powierzchni, tak? Mieć na ZUS, mieć na rachunki, na utrzymanie, na jedzenie. A później, jak już będziesz wiedzieć, po dwóch, trzech, czterech miesiącach, pół roku, każdemu zajmie to różną y, ilość czasu, zaczniesz myśleć, jak możesz swój biznes przemodelować i co możesz zrobić, żeby dojść do tych dziesięciu tysięcy. Ja nie mówię, że to dziesięć tysięcy to jest rzecz, o której nie należy myśleć. Tak, należy myśleć, ale najpierw ustal i dowiedz się, ile kasy potrzeba Ci na początek, żeby przeżyć. Zanim zrezygnujesz z etatu albo zanim w ogóle założysz działalność gospodarczą. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, o której warto bardzo pomyśleć na początku, a którą pomijają ludzie, bo myślą w bardzo różny sposób. Drugą rzeczą jest to, żebyś pomyślał, pomyślała. Ja przepraszam, że mówię w Odmianie męskiej, jakoś tak mi jest lepiej, mówię o, się, o sobie, że jestem trenerem, a nie trenerką, jakoś tak. Angielska wersja jest oczywiście e, prostsza, bo się mówi po prostu, a u nas jest i damska, i męska. Natomiast do rzeczy. Przemyśl, ile czasu chcesz pracować, żeby zarobić te pieniądze, których potrzebujesz realnie do przeżycia. Tutaj też jest dowolność. Każdy będzie miał inaczej. Jedni będą chcieli pracować pięć godzin dziennie przez pięć dni w tygodniu. Inni sobie pomyślą, chcę szybciej osiągnąć sukces, mam możliwości, będę pracować dwanaście godzin dziennie przez pięć dni w tygodniu. Inni, i tak bardzo często się dzieje, którzy w ogóle o tym nie pomyślą, będą pracować siedem dni w tygodniu po dwanaście godzin, bo dużo obowiązków, bo niedotrzymanie terminów, bo klienci chcą. Tak się zdarza, naprawdę, sama to przeżyłam. Pracowałam siedem dni w tygodniu, może nie po dwanaście godzin, ale faktycznie a, średnio to wyglądało. Więc warto sobie na początku, zanim się nazwie, nazwiemy przedsiębiorcą i biznesmenem, pomyśleć, ile chcemy czasu poświęcić na ten biznes, albo ile możemy, bo jeżeli jeszcze pracujesz na etacie i zaczynasz dopiero rozkręcać swoją firmę, to przemyśl realnie, ile możesz czasu dziennie albo w tygodniu poświęcić na swój, dla swojej firmy, na rozwój, na produkty, na usługi, na spotkania z klientami. To jest bardzo ważne, bo zakładasz, że albo poświęcasz na początku dużo czasu i to się dzieje szybciej, albo podejmujesz świadomą decyzję, znowu tu jest świadoma decyzja, podejmujesz świadomą decyzję, że masz cztery godziny dziennie i będzie rozkręcanie tego biznesu trwało dłużej. Będzie to się działo powoli, ale będzie się działo skutecznie i wtedy będziesz działać bez wyrzutów sumienia i bez jakichś takich kurczę, mogłabym więcej, moja koleżanka robi więcej, albo mój kumpel już działa, już sprzedaje, a ja dopiero przygotowuję. Nie. To są Twoje decyzje, nie patrz na innych, bo, bo to do niczego dobrego nie prowadzi. Zastanów się, ile możesz Ty poświęcić czasu dla swojego biznesu. To jest bardzo ważna rzecz. Trzecia rzecz, mm, i to jest rzecz równie ważna, ja nie potrafię tutaj powiedzieć, ta, ta kolejność w zasadzie jest bardzo, bardzo przypadkowa. Trzecia rzecz to jest kwestia realizacji pomysłów. Jeżeli masz pomysł i jesteś przekonany bądź przekonana, że to jest pomysł dobry, że masz energię i masz siłę, żeby go zrealizować, no nie rezygnuj. Nieważne, ile masz lat, Po prostu zacznij działać. Przygotuj się do tego, nie rzucaj nagle pracy w korpo albo pracy na dobrym stanowisku, bo Ty masz świetny pomysł i nagle go zaczniesz realizować dwadzieścia cztery godziny na dobę, mm, bo może to się nie udać, prawda? Ale przemyśl, zaplanuj i zacznij realizować. To, że dodałam, że nieważne ile masz lat, to jest bardzo istotna sugestia i bardzo istotna rzecz, ponieważ bardzo często spotykam ludzi, którzy w okolicach po trzydziestce piątce, czterdziestce się jakoś tak wycofują, tak? Nie, no biznes, biznes to jest dla dwudziestolatków, jak jeszcze żyją u rodziców, to mogą zaryzykować. Nie do końca. Mamy takie fajne czasy, kiedy naprawdę ludzie po czterdziestce mogą zaczynać życie na nowo, zawodowe i to prywatne <laughs> też w sumie. I te rzeczy się dzieją. Ja obserwuję takich ludzi, kobiety i mężczyzn, kobiety i mężczyzn i, i to jest fantastyczne, bo oni mają doświadczenie życiowe. Jeżeli Ty jesteś w tym wieku po trzydziestym piątym roku życia, po czterdziestce, a nawet po pięćdziesiątce, to pomyśl, jaki Ty masz potencjał, ile Ty masz w głowie, ile Ty masz już doświadczeń, które możesz wykorzystać i najważniejsze, masz już ten dystans do ludzi, do świata, a to jest bardzo ważne i to bardzo pomaga w prowadzeniu firmy. Ja sama zaczęłam zmieniać swoje życie zawodowe dopiero na czterdzieste urodziny. To dokładnie tak było. Na czterdzieste urodziny postanowiłam, że spełnię swoje marzenie i będę w końcu mieć zawód, który chciałam zawsze wykonywać. Będę grafikiem. To znaczy ja zawsze chciałam tworzyć coś rękami i zawsze chciałam tak twórczo się wyżywać i zawsze chciałam to robić dla kogoś, nie tylko dla siebie i do szuflady, więc na czterdzieste urodziny poszłam do szkoły graficznej i zostałam grafikiem. I przyznaję, nie rzuciłam pracy z dnia na dzień. To wszystko było przemyślane, zaplanowane i, i w miarę bezpieczne. To trwało dłużej, bo nie stało się z dnia na dzień, e, ale taka była sytuacja rodzinna, taka była moja sytuacja i takie podjęłam świadome decyzje, że nie rzucam się halo w przepaść i nie rzucam pracy i zostaję grafikiem i teraz przybo-, przybywajcie klienci, tylko powoli budowałam sobie portfolio, powoli zdobywałam pierwszych klientów. Trwało to dłużej, ale nie czułam zagrożenia i nie było takiego stresu. Fakt, dużo bardzo pracowałam, więc to, to inna sprawa. To były te czasy, kiedy pracowałam po dwanaście godzin dziennie przez, przez niemal cały tydzień, ale to była moja świadoma decyzja. Ja wiedziałam, że, że tak chcę zrobić. Ale teraz, teraz jestem trenerką i skąd to wyszło? Jako dziecko marzyłam o tym, żeby być nauczycielką.
Ale system szkolnictwa i edukacji w Polsce po prostu mnie przerażał. Absolutnie w ogóle nie pomyślałam ani przez chwilę, jak szłam do liceum i później wybierałam kierunek studiów, żeby pójść w kierunku nauczycielstwa, bycia nauczycielką, nauczycielstwa, bycia nauczycielką, bo system przytłaczał. Zresztą ten system nadal nie jest idealny. Więc moi znajomi, moi rodzina, wszyscy mówili, że trzeba mieć konkretny zawód. No to ja wybrałam konkretny zawód. Poszłam na prawo, umęczyłam się jak po prostu dziki wół przez pięć lat i już wiedziałam po pierwszym roku, że to kompletnie nie jest moja bajka, chociaż bardzo się chciałam przekonać. Naglądałam się amerykańskich seriali, to było super. W połowie studiów yy, zdałam sobie sprawę, że nasz system prawniczy yy, jest zupełnie inny niż system w Stanach Zjednoczonych i po praktyce w sądzie już wiedziałam, że z tą adrenaliną i z tym spektakularnym show, który widać na amerykańskich filmach, to nie ma nic wspólnego. Ale to nie o to chodzi. No po prostu jakby nie czułam się dobrze w tym miejscu, bo to nie był mój wybór, który, który podjęłam świadomie. Przyznaję się po latach sama przed sobą i przed Wami tu dzisiaj, że y, tak naprawdę poszłam trochę jak ciele za tłumem, bo nie wiedziałam, co ze sobą zrobić. Ja czułam, że ja powinnam gdzieś fotografia, rysunek, A S P, ale nie czułam do końca, żebym miała odpowiednie umiejętności. No rysowałam, ale nie też tak dobrze, więc no zawaliłam sprawę. W każdym razie prawo skończyłam, w kilkunastu miejscach pracowałam i okazało się właśnie po trzydziestce piątce, w okolicach czterdziestki, że ja już muszę, bo się uduszę i muszę coś zrobić po prostu, co będzie zgodne ze mną, co będę chciała robić i co mi będzie dawało kupę radości. Stąd grafika. Jak już zostałam graficzką, to okazało się, że wszystkie doświadczenia w każdej firmie, w której pracowałam, i moje zdolności komunikacyjne i to, że potrafię łączyć wiedzę z doświadczeniem, pcha mnie do tego, żeby tym ludziom cały czas doradzać. No jakby okazywało się, że moi klienci przychodzili do mnie po logo i po stronę internetową, a ja zaczynałam. A to copywriting jeszcze, no super, ułożę Ci teksty, no bo przecież te wartości, to problemy klientów, ja to wszystko wiedziałam. Oni nie i ja im zaczęłam doradzać. Jakby to wszystko się tak uro-, u-, urodziło po drodze, że nagle stwierdziłam, dobra, no nie, no jakby Ucz tych ludzi, tak? Ale bierz za to pieniądze. Nie rób tego w cenie logo <laughs> albo w cenie strony internetowej, bo to Ci się kompletnie nie opłaca. Zrób z tego osobną usługę. I w taki cudowny sposób po y, kilkudziesięciu latach wróciłam do pomysłu z dzieciństwa, tak? Zostałam nauczycielką, to się teraz cudnie nazywa, jestem trenerem, trenerką, ale ja nadal przekazuję wiedzę i doświadczenia ludziom. No to czyż to nie jest nauczyciel? No nauczyciel, dokładnie. Więc po to ta długa przypowieść o Manie Stoch, żebyście zauważyli i zwrócili uwagę na to, co chcecie robić, w czym jesteście dobrzy, albo o czym marzyliście w dzieciństwie i spróbujcie zrobić taki miks tego, co już wiecie, czego doświadczyliście, co Wam w sercu i w duszy gra i wybrać ten kierunek, żeby nie tracić dalszego życia na robienie tego, czego się nie chce. No chyba że jesteś urzędnikiem i kochasz swoją pracę i jest Ci wygodnie, dobrze i bezpiecznie, a tylko Twój kumpel, który się motał od ściany do ściany, odszedł właśnie w zeszłym tygodniu i założył firmę i Ty tak pomyśli, pomyślałeś sobie, kurczę, no dobrze mi tu, w zasadzie szczęśliwy jestem, ale może założę firmę? To nie. To nie jest dobra motywacja. Siedź sobie po prostu. No urzędnicy są taką nacją, która też jest potrzebna. Jak ktoś lubi być urzędnikiem, niech będzie urzędnikiem. Nie każdy musi kręcić biznes. Więc to była trzecia rzecz. Uuu, ale się nagadałam. Dobra. Podpatrzę sobie. Dobrze, następna rzecz. Też bardzo ważna, bo niektórzy z Was, tak sobie myślę, że zaczynają działać i nie zrobią takiego rachunku sumienia, tak? To mam, to mam, to mam, czyli tak, mam wiedzę, mam sprzęt, mam pieniądze, ale niewystarczające, mam znajomości, które mogę wykorzystać, albo mam już nawet klientów na swój produkt. Tak, taka lista jest konieczna. Co już masz do prowadzenia tego Twojego konkretnego biznesu, tak? Masz sprzęt, masz pomysł, masz wiedzę, albo jej nie masz. E, masz zasoby ludzkie, w znaczeniu masz ewentualnie wspólnika, który jest Ci potrzebny, tak, na oku. Masz ludzi, którzy Ci pomogą za mniejsze bądź większe pieniądze. To trzeba sobie uświadomić i to trzeba spisać i z tego trzeba później korzystać. Nie, że Ty robisz projekty dla klientów, ale masz mamę księgową, albo ciotkę księgową, albo siostrę księgową i Ty nie poprosisz ich o pomoc i wsparcie, bo chcesz wszystko zrobić sam. No to nie ma sensu, kompletnie. Korzystajcie. Ja nie mówię, żeby wykorzystywać ludzi, <laughs> ale naprawdę korzystajcie z pomocy.
To jest jedno. Drugą listę trzeba zrobić, czego nie masz, tak? Na przykład chcesz uczyć ludzi i chcesz ich szkolić, ale nie masz kursu trenera i boisz się, że bez tego papierka to nie będzie to i nie będą Cię ludzie traktowali poważnie. Dobrze, no to okej, wystartuj z jakimś kursem, z jakimiś warsztatami, a w międzyczasie zrób kurs trenerski. Jeżeli nie masz na to pieniędzy, poszukaj, pokombinuj, da się, są dotacje unijne. Jeżeli masz już założoną działalność gospodarczą, jest mnóstwo kursów na portalu mBon, zdaje się. To są darmowe kursy, w sumie darmowe, osiemdziesiąt procent dofinansowania można dostać na projekty rozwojowe. I to naprawdę jest kupa kasy, więc nie musisz zaciągać kredytu, możesz się pokręcić, popytać ludzi, jak coś to zawsze służę, jak coś tylko wiem, to powiem. Naprawdę, to nie jest problem w dzisiejszych czasach, żeby zdobyć pieniądze. Wiadomo, że one nie czekają w worku pod domem. Trzeba się namęczyć trochę, trzeba rozpisać projekt, ale rozpisywanie projektów pod projekty unijne, uwaga, jest bardzo pomocne. Oni tam naprawdę zmuszają ludzi, żeby pomyśleć, kto jest Twoim klientem, jaki chcesz mieć produkt, za ile go sprzedać, ile czasu Ci to zajmie, żeby zarobić tyle, ile potrzebujesz, czyli jakby tak. Tam jest układanie i tworzenie biznesplanów i strategii i to naprawdę jest pomocne. Ja kiedyś myślałam, że no, biznesplan, no tam po co mi, no przecież mały biznes, jednoosobowy, wiem co chcę robić, wiem jak chcę robić. No i właśnie wtopiłam, tak? Mój pierwsze, moje pierwsze pół roku prowadzenia biznesu a, było dramatem. Później poszłam szybko po rozum do głowy. A jak już spotkałam pewną panią, która mi uświadomiła, że ja nie zarządzam pieniędzmi, to w ogóle nie ma nic wspólnego, bo posiadanie księgowego nie ma nic wspólnego z zarządzaniem własnym budżetem, to poszłam po rozum do głowy, powiedziałam, no kurczę, kobieto, masz ponad czterdzieści lat i naprawdę, no, muszą ci to obcy ludzie mówić. Tak, zarządzanie pieniądzem to jest planowanie wydatków, myślenie o kosztach i myślenie o tym, gdzie można i co można zrobić, żeby więcej zarobić. Ale trzeba nad tym usiąść z Excelem bądź nawet z długopisem i z kalkulatorem i to przemyśleć. Więc tak, pomyśl, czego Ci brakuje. Spisz listę. Jeżeli brakuje Ci jakich umiejęt-, jakiejś umiejętności, sprzętu, brakuje Ci y, kasy, pomyśl, skąd możesz to zdobyć, gdzie to możesz zdobyć, kto Ci może pomóc. To nie są rzeczy, które rozkładają biznesy na łopatki, to są po prostu punkty, które trzeba zrealizować, przez to trzeba przejść i iść dalej. Więc no tak, trzeba sobie spisać listę zasobów. To, co już mamy i to, co nam jest bardzo konieczne do tego, żeby prowadzić ten biznes we właściwy sposób, a co musimy zdobyć. No ale to może być do zdobycia dzisiaj, jutro, za pół roku, ale damy radę. Nikt nie powiedział, że biznesy kręci się w jeden miesiąc. To, to na pewno. Dobra. Teraz dalej sobie patrzę. Hmm, misja. O tym też warto, a nawet trzeba pomyśleć na początku, bo misja jest ważną rzeczą. Mis-, misją, za misją idą wartości, za misją idzie to, co chcemy zrobić dla siebie, dla innych ludzi, jak chcemy im pomóc, jak możemy im pomóc. To jesteś w stanie sobie to przemyśleć i odpowiedzieć na te pytania typu, dlaczego chcesz robić to, co chcesz robić, tak? Dlaczego chcesz odejść z etatu? Bo masz silną potrzebę wolności i tam już po prostu szef cię dociska kolanem, albo masz dobrego szefa, ale po prostu to nie jest instytucja, w której chcesz pracować. Chcesz wolności, chcesz sam sobie regulować czas pracy, ale uwaga, tutaj też jest pułapka. Czasami się wydaje wszystkim, którzy startują z biznesami, że tak, reguluję sobie czas pracy, a później pracują dwanaście, trzynaście, czternaście, szesnaście godzin dziennie. Tak, to sami sobie wtedy to regulujemy, prawda? Więc y, misja pomaga uświadomić sobie, tobie, co chcesz zrobić, dla kogo to zrobić, w jaki sposób i jakie będą mieli z tego wszyscy korzyści, czyli ty i twoi klienci. Ale jeżeli na przykład uważasz, że będziesz produkować zakrętki do słoików i po prostu będziesz produkować bez misji zakrętki do słoików i tylko widzisz w, w przyszłości wielki worek dolarów, to okej, to jest Twoja sprawa. Misja pomaga w działaniu i pomaga w zrozumieniu tego, co robisz Tobie i pomaga Twoim klientom y, zaufać Twojej osobie i Twojemu, i Twojej firmie. Natomiast możesz działać bez misji. Nikt tego nie mówi, że tak się nie da działać. Możesz produkować te zakrętki do słoików po prostu tak o, ale możesz też produkować zakrętki do słoików, które działają jak magia, bo utrzymują smak i aromat, zatrzymują smak i aromat przepysznych owoców, warzyw dla Twoich klientów. No trochę to inaczej brzmi, tak? Produkuję zakrętki do słoików niż bo u mnie na zakładzie dzieje się magia. Taka jest różnica. Jakby ludzie bardziej kupią tą magię niż te zwykłe zakrętki. Tam jest zaczątek historii. O historiach kiedyś też opowiem, zresztą na pewno gdzieś słyszeliście już o opowiadaniu historii w biznesie. Mega fajna rzecz, mega dobra zabawa, więc to na pewno y, też będzie u mnie na grupie.
Po misji w zasadzie na dzisiaj e, chciałam Wam powiedzieć, że i tak już dużo nawrzucałam do głowy, tak? I tak już dużo rzeczy poruszyłam i super by było, gdybyście teraz naprawdę usiedli i to Wam zajmie dwadzieścia minut. Wstępnie przeszli przez te wszystkie punkty, czyli to po kolei tam szło tak, jak, ile potrzebujesz zarobić, ile chcesz zarobić, ile czasu chcesz na to poświęcić, e, jakie zadania chcesz zrealizować, jaki pomysł, tak, e, to na pewno i nie sugeruj się wiekiem. czterdzieści plus też mogą działać, jesteśmy świetni. Później, jakie masz zasoby, czyli co już masz na start, czego potrzebujesz koniecznie i od razu zapisz pomysły na to, jak to zdobyć. No i kwestia misji, tak? Dlaczego chcesz to robić, jakie wartości chcesz przekazać, dlaczego chcesz pomagać ludziom i jak im możesz pomóc. To jest wszystko opowiedziane dosyć ogólnie, natomiast nad tym bardzo warto się zastanowić. Serdecznie Was pozdrawiam na dzisiaj, ja już kończę. W środę na grupie będzie webinar. Dalej będę ciągnąć temat, bo jesteśmy w części bazy, czyli tej podstawy dla biznesu. I bardzo bym chciała, żeby, żeby poszło w świat, żeby ludzie nie zaczynali naprawdę <laughs> działać od końca i nie szli z pomysłem do urzędu rejestrować firmę i się strasznie cieszą, Jezu, jestem biznesmenem, a później się dzieją straszne rzeczy. Przemyślcie niektóre sprawy. Zacznijcie od tych, o których dzisiaj mówiłam. Życzę Wam dobrego tygodnia. Widzimy się w środę. Pozdrawiam.